Siema, widzę, to jest druga część. Dosłownie od razu skończyłem nagrywać i od razu kolej, dalej filmik. Druga część y, odwiedzania każdej stacji w, w mieście Stepford, jak to <laughs> Stepford.
Welcome on board.
Ostatnio zaczęliśmy na Stepford Central. Mamy Stepford Central, Stepford East. Dojechaliśmy do High Street. Jak odjeżdżaliśmy z High Street, to skończyłem nagrywać, no. I teraz jesteśmy na, na Whitefield Lido.
Please mind the gap between the train and the platform.
No i dojedziemy do Stepford U F C.
Stepford U F C only. This train is four thirty-five.
Dobra, wyhamujemy chyba. Chyba. O, powinniśmy już stać. Dobra, jest git. I Whitefield Lido zaliczone.
This is Whitefield Lido. This train is for Stepford U F C. Next station is Stepford U F C.
I też mogę chodzić pomiędzy stacjami tylko dla, tylko jak jest ulica. Ten filmik tak w ogóle tam jest filmik, pomysł od filmiku to jest od Stepford Zone, bo on też nagrywa podobne rzeczy bardzo. Że każda stacja w całej grze.
Station is Stepford U F C.
Dobra, my tutaj kończymy. I jak ten pociąg zawróci, to ja będę w niebie nawet.
Stepford U F C.
Dobra, jesteśmy na Stepford U F C, hamujemy już. On tu kończy? Tak.
Please mind the gap between the train and the platform. This train terminates. All changes.
Lampa. Proszę, żeby ten pociąg zawrócił. Błagam. Błagam po prostu. Mam pasażera.
This is Stepford U F C. This train terminates here. All change, please. Thank you for travelling with us today. The train now standing at platform two is the
Jest!
ten Stepford Connect service to Willowfield. Calling at Whitefield Lido, High Street, Stepford East, Stepford Central, Garden, Beechley, Hendon Park, and Willowfield.
U. Dobra, to ten pociąg będzie idealny po prostu. Jedziemy do Beachley, jedziemy do Beachley.
Short platform, passengers for Hendon Park Should travel in the front four coaches.
Jedziemy do Beechley.
One of five coaches.
Przepięknie. Najlepsza po prostu. Nawet nie wiem, jak ja się cieszę, że nie będziemy musieli tutaj jak Stepford Zona w swoim filmiku stać tydy, trylion kurde lat i czekać, aż cokol-, cokolwiek przyjedzie tu. Jest. Zrobię cięcie, bo my pewnie będziemy tutaj strasznie długo stać na... Ale fajnie, do Willowfield jedziemy. Czyli na razie mamy tak: Stepford Central, Stepford East, High Street, Whitefield Lido, Stepford U F C. Teraz idziemy. Stepford U F C, Whitefield Lido, High Street, Stepford East, Stepford Central, to już wszystko mieliśmy. Potem będzie do City Hospital. Tego nie było. Potem Beechley. Stamtąd spró-, o, jedziemy. Z, z Beechley spróbuję... Mogę chodzić, jak jest ulica. Jakby była jakaś ulica do Financial Quarter, albo jak ten pociąg zawrócił, to ja bym wysiadł na City Hospital i tam się przyszedł do jakiegokolwiek pociągu do Stepford Victoria.
Connect service to Willowfield. We will be calling
I wtedy by nam tylko Stepford Victoria została. I Financial Quarter. I nie.
Stepford Central, City Hospital, Beechley, Hendon Park, and Willowfield.
Okej. Czyli dojedziemy do Beechley, ja tam wysiądę.
Whitefield Lido.
I z Beechley, z, jak ten pociąg zawróci, to pojadę jedną stację na City Hospital.
Lido.
A jak nie będzie, to idziemy na piechotę
Between the train and the platform.
do City Hospital. I tam jakikolwiek pociąg do Stepford Victoria. Stamtąd musimy jakikolwiek pociąg do Saint Helens Beach i zrobione.
Hendon Hall, Hendon Park should travel in the front four coaches.
Aha, czyli to jest taki krótki peron na Hendon Park.
Five coaches.
Bo mi się nie wydaje. Dobra, no tutaj już byliśmy.
Is
Water Newton, prepare for takeoff.
Willowfield. The next station is High Street.
Zapytam się, gdzie jest D S, gdzie jest dispatcher. Dobra, na Stepford East oni są. My jesteśmy na High Street. Zaraz. Jest mega krótki odstęp. Tu jest stacja i tu już jest High Street.
We will shortly be arriving at Please mind the gap between the train and the platform.
Dobra. Nie wiem, czy ja, jak dojdziemy do Beachley, to już
thirteen, twelve, Stepford
prawdopodobnie wtedy skończę nagrywać. Stepford High. Stepford High.
Stepford East, Stepford Central, City Hospital, Beechley, Hendon Park, and Willowfield.
<laughs> Jak dojdziemy do Beachley, no to chyba zaraz będzie trzy części tego.
Park should travel in the front four coaches. This train is formed of five coaches.
Czekaj. A my teraz do Stepford East? No. Do Beachley nie jest łatwo znaleźć pociągu. Więc ja zostaję. Najwyżej jak będzie jakaś ulica, to idę na piechotę do, albo do Financial Quarter, albo do City Hospital. Gdzie, gdziekolwiek będzie ulica. Mi się wydaje, że jest do City Hospital, ale nie jestem pewien. Znam bardzo dobrze sieć S C R, ale w ogóle nie znam ulic, nie? Ja, jak są te ulice, niestety.
Stepford East.
Dobra, jesteśmy na Stepford East teraz. No jeszcze nie jesteśmy, zaraz będziemy, jesteśmy w tunelu. Coś tam pipcie.
Stepford East. Change here for services to Bury and Morganstown. Please mind the gap between the train and the platform.
Dobra, jesteśmy na Stepford East.
Willowfield. Calling at Stepford Central, City Hospital, Beechley, Hendon Park.
Zastanawiam się, czy by nie, wy, nie przejść do tamtego pociągu. Mm, już bym nie zdążył.
Hendon Park should travel in the front four coaches.
Bo ja się zastanawiałem, czy by tam przejść.
Formed of five coaches.
Bo... No wiecie, on jedzie do Saint Helens Bridge, ale do Beachley to mega trudno znaleźć pociąg.
Stepford East. This train is for Willowfield. The next station is Stepford Central.
No dobra. <coughs> O kurde. Kichło mi się. Yy, my jedziemy do Willowfield, czyli... Jesteśmy na Stepford East.
Platform one for the thirteen ten Stepford Connect service to Whitefield. Calling at High Street, Whitefield Lido, Stepford U F C, Woodhead Lane, Horton Ring, and Whitefield.
No. Do tamtego nie ma sensu wsiadać.
This train is formed of four coaches.
Platform three for the thirteen twelve Stepford.
Willow Pole. Czy gdzie jesteśmy? A, dobra, Stepford Central. Mm, nie ma darmowego. O, ścigamy się z ekspresem, ścigamy się z ekspresem, przegramy. No to ekspres. Ja widziałam, mam ekspresa. Szkoda, że nie mam osiem zero jeden. Mega lubię ten pociąg, ale go nie mam. Wygrywamy, wygrywamy. Hamujemy. Hamujmy, bo zaraz już największe stacje w grze. Widzicie, jakie to jest ogromne? Tu peron, tu peron, tu, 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 tu. To jest ogromne.
For the thirteen sixteen Stepford Connect service to Willowfield. Calling at City Hospital, Beechley, Hendon Park, and Willowfield.
No.
Due to a short platform, for Hendon Park should travel in the front four coaches.
Ile to trwa już? dziesięć? Dojedziemy, widzę, do Beachley i kończę.
Train is full of five coaches.
Kolejny filmik będzie z tego. Jesteśmy na Stepford Central. Pam. Co tak trąbi? Pam, pam.
Your attention, please. The twenty Stepford Connect service to Bury has been cancelled.
Jezus.
This is due to a member of the train crew being unavailable.
Do Barley. O, tu jest peron dziewięćdziesiąt trzy czwarty. Tam był nawet znak, było widać. To jest też bardzo krótki odstęp, nie? Tak nad, nad rzeką już. No to już jest City. Bardzo lubię w ogóle tą stację. Ja lubię tą stację, no. Ła, fajna jest, ładnie wygląda. Taki peron, taki island platform. Nie wiem, jak to jest po polsku.
Beechley, Hendon Park, and Willowfield.
Dobra, jedenaście minut to do...
Passengers for Hendon Park should travel in the
Aha. A nie, bo my, my mamy, mamy ten, mamy pięć wagonów.
round of five coaches.
Free guard pasażer. Dobra, Beachley. Ej, to... Ej, my będziemy mieli guarda. Chyba.
Your attention.
Please. V. T. Dobra, Beachley. Czekaj, my nie kończymy na Beachley? No. Szkoda.
We will shortly be arriving at Beechley.
Wysiadamy.
Please mind the gap between the train and the platform.
Czy nie piszcie mi? Dobra, hamujemy. Wow.
Willowfield.
Nie wyhamujemy.
Due to a short platform, passengers for Holden Park should travel in the front four coaches. This train is formed of five coaches.
No otwieraj. I Beachley zaliczone. Widzę, to było na tyle na ten odcinek. Nara.